Siemaneczko, mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na YouTubie. Lecę od razu z giereczką, nie ma na co czekać. Dzisiaj postawimy na Boxdelosa Gragasosa. Będziemy chodzić wszędzie, na topie, midzie, będziemy zadupcać. Schudniemy, schudniemy trochę, kurwa, crossfit, crossfit, ja pierdolę. Mm, kurwa, jeszcze wpierdalam takiego fajnego burgerka. Ale trzeba się wziąć, kurwa, i zrzucić parę kilo, nie? Trochę mi brzuch wydupcyło, naprawdę. Muszę schudnąć. Panowie, chodźcie, chodźcie. Nie ma czasu. Brąd, kurde, pojawia się i znika. No, no, no. Zajebiście. Panowie, jakbyście tam byli, to już byśmy mieli killa. First blooda. Ale spoko, spoko. Mam nadzieję, że się nam uda. Spokojnie, spokojnie, poczekajmy, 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 wyczekajmy to. Musisz trafić kuleczką. Kurwa, dobrze. Teraz się wpierdolę z sadełka, sedełko, sedełko, mamy go. Tak jest, panowie, pięknie, piękne czasy. Świetnie. Chłopcy, wy się znowu tam musicie tłuc? Co wy myślicie, że ja, że ja ważę pięćdziesiąt kilo? Zobaczcie na mój bęben. Wydupcony taki wielki. Ale idę, idę. Pędzę, pędzę. Staram się jak mogę. Kurwa, piękne trafienie. Musimy go zabić. No, no. Tak jest, tak jest, tak, Lucuś! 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 Lucuś dostanie, kurwa. Dostaniesz rózgę pod choinkę. Nie no, żartuję, gościu. Wybieraj co chcesz. Mam takiego wielkiego wora, że zobaczysz. Wszystko ci dam. Za tą akcję, za tą akcję. Wiking, to, że jesteś z Watachy, to mnie to nic nie interesuje. Muszę go, muszę go zabić. Oj, Morgana, leżysz, leżysz, ale ja się nie dam. O kurde, ale dostałem ciężkie bomby po kiszkach. Niedobrze, niedobrze, złe czasy nastały. Co się dzieje ze mną? Ale nic, musimy kupić kierpcuszki, będziemy zadupcać, będziemy szukać killi teraz. To właśnie o to chodzi. Kupmy kierpcuszki, kupmy, kupmy. I lecimy, lecimy po swoje. Chciałem zorganizować turniej, co myślicie o tym? Myślę, że to byłby w sumie fajny pomysł chyba, nie? Tylko nie mam pojęcia, czy jeden jeden, czy dwa na dwa. Możecie również pisać mi na Instagramie, kto byłby chętny, bo wiecie, to musi być w sumie sporo ludzi, obstawiam. Ale znowu nie za wiele, no bo nie może być, maksymalnie może być, obstawiam sześćdziesiąt cztery osoby. No bo więcej, no to tego nie ogarnę na pewno. Także piszcie na Instagramie jak coś, kto jest chętny. Beczkowóz wyrusza na topa. Zabijemy tego tryndę. Brawo, brawo i ręka, brawo i ręka, tak trzymaj. Dobrze, dobrze, mam stuna, mam stuna, ale mam jeszcze ulta. O, ale cię napierdolę po łebie. Kurwa, dobrze, masz twardy, twardy łeb jak murański. <laughs> Dobra, ja go gonię, gonię, ale chyba zawału dostanę zaraz. Chyba zawału, naprawdę. Gonię tu, tam. Taki crossfit, naprawdę. Po co mi siłownia, po co mi jakaś siłownia, jak ktoś zadupcam po tej mapie jak, porąba, jak porąbany. Ale jeszcze, jeszcze muszę do niego wrócić. Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Muszę go zabić, muszę go zabić. Spokój, spokój. Kurwa, tu sobie może beczkę rzucę. Taktycznie, taktycznie cię załatwiłem, gościu. Tak! O kurwa, chyba nic z tego nie będzie, nie, ale mi gościu ucieka. Porobił mnie jak dziecko, no. Źle, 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 źle. Ale chociaż minionka sobie wezmę na zakończenie. Pod dupce jednego i uciekam stąd. Oj, Trynda, tak mnie wkurzyłeś, że muszę znowu do ciebie wrócić i cię wyjaśnić. Poskładam cię teraz, teraz cię poskładam, gościu. Już wszystko, wszystko mam w głowie, cały plan w głowie. Irelia tylko stuna, stuna mu daj. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja się tutaj wpierdolę zaraz z brzuszka. Pioki cios.
Ale mnie leje. Ale mnie nadupca po tych moich schabach. O kurwa, ledwo żyję. Jest, jest, udało się, udało się, uciekam stąd. Uciekam stąd, rany boskie, ale gruby dostał ciężkie, ciężkie bęcki. Ciężkie bomby dostałem na brzuszek. Zabij go. Brawo, Irelka! Tak trzymaj, tak trzymaj, dostaniesz zajebisty prezent ode mnie na Mikołaja. Kurde, ten stopam w ogóle mi nie chce dać spokoju. Cały czas muszę biegać, biegać. Gościu, zaraz będę musiał pójść, pójść awka. Bo kurwa, ile można biegać, no? Co ty myślisz? Że ja ważę dwieście kilo, dwieście kilo ważę. Kurde, jak on zaczyna bić. Gościu, ale daj, daj trochę fory, daj trochę fory grubasowi. Kurde, no. Nie dostaniesz nic na Mikołaja, nie dostaniesz nic. Ale kurde, zaraz dostaniesz, dostaniesz ciężki wpierdol jednak. <laughs> Haha, tak jest, zajebiście! Kapitanie Łysy Wężu, nie pozwalaj sobie i nie podbieraj mi tego. No, teraz będzie musiał, teraz będzie musiał do, dostać, teraz wezmę sobie tutaj spokojnie, poczekam, poczekam i zaraz wjadę w niego. Tak jest, ale wjechałem w niego pięknie. Brawo Morgana za pomoc, zajebiście. Pięknie, pięknie, Łysy Wężu, jeszcze raz mi podskoczysz, nie podskakuj mi więcej. Chłopaki, już biegnę wam na pomoc. Ale wiecie, mam tyle kilogramów, że naprawdę jest mi ciężko buty zawiązać, a co dopiero biegnąć. Ale biegnę, biegnę, postaram się jak najszybciej. Rusz to sadełko, rusz to sadełko, rusz to sadełko. Teraz muszę trafić, muszę trafić ultem. Z piękną beczunią. Tak jest, ale cię wydupcyło. Wracaj stąd. Grubo się rozpędza, patrzcie jak biegnę. To jest najszybszy sprint. Nawet Usain Bolt nie ma takiego sprintu jak ja teraz. Ale za dupcem, o, ale się od razu wpierniczam na wikinga. Wąsaty, won mi stąd. Zajebiście, no. O, jeszcze władca piekieł. Dla takich demonów ja tutaj jestem egzorcystą. I szybko go teraz zmiatam. Do widzenia, do widzenia. Zgarnę pieniążki. Ko, tysiąc golda jeszcze, no zajebiście. Taki profit mi się podoba. Świetnie. Ale tak szczerze mówiąc, naprawdę Trynda lata, lata, prawo, lewo. Puszuje cały czas. Dobrze gra, dobrze gra ten gościu. Ale spokojnie, spokojnie, tutaj beczuszkę. Jak on bije, jak on bije, masakra. Ale ja mam zonie, główeczka pracuje. I zajebiście, no. Brawo, Jone. Świetnie. Jedziemy, jedziemy z tym. Musimy tego Drake'a wziąć. Bo słabo mi idzie, naprawdę słabo. Jestem bardzo mizernym teraz. Ale muszę chociaż go zabić. Jestem bardzo mizernym smiterem w tej grze. Ani jednego Drake'a nie wziąłem. No słabo, słabo to mi idzie. Prawo Irelia, prawo Irelia, może go zabijemy. O kurde. No nie, no jeszcze mnie łysy wąż zabił, jeszcze mi tego brakuje. I teraz nic nie będzie, nic nie ma. Ani Drake'a, ani grubego. Przejebane. Ale ten Trynd już bije tutaj! Wypierdalaj, lepiej się wypierdolnij! I daj mi święty spokój. Nie, no nie mam szans. No jak ja mam, co ja mam zrobić? Co ma taki grubasek zrobić, no? Nie ma szans, nie ma szans. Nie widzę tego. Jeszcze Wiking bierze barona. Naprawdę paskudne czasy nadchodzą. Ale muszę, może pójdę, ale nie zdążę, kurwa, gdzie z takim brzuchem, no w ogóle nie ma, nie ma nawet opcji. Tragedia, tragedia. <laughs> Jeszcze on mi tutaj potrzebny. Wydupcaj mi stąd! Nie no, jak to bije, no. Lusek, weź, mi coś pomóż, no pomóżcie mi, chłopaki. Nie, co ja w ogóle robię, już nawet nie wiem, co robię. Rzucę sobie tą beczkę wydupcone mam już to. Tragedia, tragedia i kłopoty. Zajebiste kłopoty. Nadchodzi bardzo ciężka katastrofa, jest ciężkie oblężenie naszego terytorium. Chyba nie mamy szans z tego wyjść, chociaż coś spróbuję. A beczunia tutaj, ale nie, nie, nie.
Nic z tego chyba nie będzie. Nie wiem, nie wiem, co mam zrobić już. Jestem bezradny, bezradny. Jeszcze różdżkę sobie kupię. Teraz jak różdżką, różdżka, różdżka, różdżka. Tak, to jest ta myśl, to jest myśl, jest szansa, jest szansa, pojawiła się szansa. Jest różdżka. Kurwa, ta różdżka to jednak nic nie daje, widzę, to nie, to, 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 to nic, nie, nic, nic, nic z tego nie będzie. Nic nie będzie. Ale używam zoni. Jest szansa. I co z tego? I wpierdol! <laughs> Niestety, niestety. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mordeczki. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę oraz subiczka z dzwoneczkiem. Napiszcie mi również, co sądzicie o tym turnieju, co mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że to jest zajebisty pomysł. Do następnego, mordeczki.